Ja, dzień dobry wszystkim. Ja, nach den letzten zwei doofen Niederlagen, die wir uns selbst herbeigeführt haben, hier in Raków zu spielen, war sicherlich alles andere als ein leichtes Spiel.
Po tych dwóch głupich porażkach, które niestety musimy sami sobie przypisać, poprzednich dwóch porażkach, tutaj wszystko na pewno nie było to łatwe spotkanie z Rakowem.
Wir wussten, was auf uns zukommt, welche physischen Eigenschaften dieses Team mit sich bringt, welche Wucht sie haben. Wir wussten, dass sie im Moment sehr gut in Form sind und auch sehr heimstark.
Wiedzieliśmy, co na nas tutaj, co na nas czeka. Znaliśmy możliwości tej drużyny, że jest to fizyczna drużyna. Widzieliśmy też, z jaką siłą ona tutaj gra i wiedzieliśmy też, że jest to drużyna bardzo silna na swoim stadionie.
Wir haben in der ersten Halbzeit in gewissen Minuten überhaupt keinen Zugriff gehabt. Raków hat das sehr gut gemacht und wir haben geschwommen, wie es so schön heißt.
W niektórych momentach pierwszej połowy mieliśmy problemy, nie wiedzieliśmy w niektórych sytuacjach, jak się zachować, w cudzysłowie pływaliśmy.
Wir haben das Quäntchen Glück gehabt, was wir vielleicht auch in dem einen oder anderen Spiel nicht hatten.
Mieliśmy w tym spotkaniu też te troszkę szczęścia, którego nam zabrakło w poprzednich spotkaniach.
Ja, und in der zweiten Halbzeit wussten wir, dass Raków dieses Tempo nicht mehr gehen kann.
W drugiej połowie widzieliśmy, że Raków nie może tego tempa utrzymać.
Wir wussten aber trotzdem um die Gefährlichkeit in diesem Team, was das Umschaltspiel angeht, was die offensiven Standards angeht.
Ale wiedzieliśmy też, znaliśmy też siłę tej drużyny w przejściu z defensywy do ofensywy i oczywiście znaliśmy ich siłę przy sytuacjach, przy stałych fragmentach gry.
Und ich denke, dass unser Team hat das in der zweiten Halbzeit hervorragend gemacht.
I uważam, że nasza drużyna naprawdę bardzo dobrze zagrała w drugiej połowie.
Wir haben dann diesen Zugriff gehabt im Spiel, wir haben den Ball laufen lassen und ja, ich denke, dass in der zweiten Halbzeit wir einen Tick besser waren als der Gegner.
Wróciliśmy do gry, graliśmy piłką. Uważam, że byliśmy w drugiej połowie dużo lepsi niż nasz przeciwnik.
Ja, und so kann ich sagen, dass ich mit diesem Punkt und das Team mit diesem Punkt zufrieden ist.
Dlatego mogę powiedzieć, że zarówno ja, jak i drużyna jesteśmy zadowoleni z tego punktu.
Ja, und jetzt gilt es, in den nächsten 4 Spielen, davon spielen wir dreimal zu Hause, mit ganzer Unterstützung unserer Fans, die uns heute auch wieder überragend unterstützt haben, mit dieser ganzen Unterstützung, mit dem ganzen Fokus, die notwendigen Punkte einzufahren, um sich erst einmal für die Top 8 zu qualifizieren.
I teraz w pozostałych czterech meczach, z czego trzy gramy u siebie na własnym stadionie, ze wspaniałym wsparciem naszych kibiców, którzy nas również tutaj dzisiaj wspaniale wspierali.
Musimy zdobyć jak najwięcej punktów, aby utrzymać się w pierwszej ósemce, co jest naszym w tej chwili celem numer 1.
Ich habe das zu Beginn der Saison gesagt, ich habe das während der Saison gesagt und ich sage das jetzt auch noch einmal,
Mówiłem to na początku sezonu, mówiłem to również w trakcie sezonu i powiem to teraz raz jeszcze,
dass sich unter den Top 8 in dieser Liga mit diesen Mannschaften entsprechend zu qualifizieren, keine Selbstverständlichkeit ist.
że zakwalifikowanie się w tej lidze z tymi współzawodniczącymi z nami drużynami nie jest, zakwalifikowanie się w pierwszej ósemce nie jest łatwe w tej lidze.
Wer so denkt, hat wenig Ahnung von Fußball, wenig Ahnung von dieser Liga oder ist einfach arrogant.
Kto uważa, że to, że tak powiem, należy nam się z urzędu, nie ma za wiele pojęcia o tej lidze i chyba troszeczkę myśli za arogancko.
Es wird noch ein großer Kampf von allen Mannschaften geben.
Będzie z pewnością oczekuje nas jeszcze olbrzymia walka od wszystkich drużyn, które jeszcze walczą o tę ósemkę.
Wir nehmen diesen Kampf an.
My chcemy podjąć tą walkę.
Wie gesagt, wir haben noch 3 Heimspiele, ein Auswärtsspiel und werden mit aller Macht und mit der nötigen Energie und mit der nötigen Einstellung diese Spiele angehen.
Jak już mówiłem, z tych czterech pozostałych meczów mamy 3 u siebie i chcemy podejść do tych meczów z odpowiednią energią, z odpowiednią siłą, tak aby zdobyć jak najwięcej punktów.
Das Team glaubt fest an sich.
Drużyna wierzy w siebie.
Das Team hat heute standgehalten.
Drużyna dzisiaj wytrzymała ten opór
Und ja, ich bin sehr zuversichtlich.
i jestem bardzo spokojny.
Ich muss auch nochmal erwähnen, großartige Leistung von Malec heute,
Muszę dzisiaj jeszcze też tutaj powiedzieć o naprawdę wspaniałej dyspozycji Mariusza Malca,
der seit Mai letzten Jahres ja, nicht im Spielbetrieb war.
który tak naprawdę od maja ubiegłego roku w ogóle nie grał, nie uczestniczył w walce na boisku.
Das ist eine lange Zeit.
Jest to dla piłkarza bardzo długi czas.
Um heute so zu spielen, wie er gespielt hat, gegen diesen Gegner, ziehe ich den Hut.
I dzisiaj, tak jak zagrał przeciwko temu niebezpiecznemu przeciwnikowi, naprawdę chylę czoło.
Aber wie gesagt, unser Team als Schlusswort hat diesen Punkt letztendlich erkämpft.
Ale jak już mówiłem, nasza drużyna tutaj ten jeden punkt wywalczyła i o to chodzi, o to chodzi.
Und darum geht's. Vielen Dank.
Dziękuję bardzo.
Myślę, że pierwsza połowa w naszym wykonaniu bardzo dobra. Nie pozwoliliśmy Pogoni na nic, oddali jeden strzał. Mieliśmy wiele sytuacji, ten mecz powinniśmy rozstrzygnąć w pierwszej części. I to zdecydowanie uważam. Niestety jedna kontrowersja też sędziowska nie pomogła, bo Bliźniacza sytuacja z Poznaniem, gdzie bramkarz wchodzi w mojego zawodnika najpierw lewą ręką, później dopiero wybija piłkę, czyli ewidentny rzut karny. No, wszyscy to widzieli. No, nie jesteśmy jeszcze Lechem, więc karnego nie było. Druga połowa, no, nie mogliśmy tej płynności już swojej złapać i ona się wyrównała. Pogoń była może nawet, pewnie nawet była więcej przy piłce, ale z tego nic nie wynikało. Nie było już sytuacji, no i mecz zakończył się remisem. Mało remisujemy. Jesteśmy taką drużyną bezkompromisową, mającą swój styl, no ale dzisiaj podzieliliśmy się punktami. Chcieliśmy bardzo ten mecz wygrać. Na pewno duży niedosyt jest u nas w szatni dzisiaj, ale tak jak powiedziałem zawodnikom, no, dzisiaj jesteśmy niepocieszeni, a pewnie w poprzedniej rundzie z punktu z Pogonią bylibyśmy zadowoleni. To też pokazuje, w którym miejscu dzisiaj jesteśmy i że się mocno, mocno rozwinęliśmy, że możemy walczyć z najlepszymi i po meczu czuć niedosyt. To też jest istotne w kontekście kolejnych meczów, bo uważam, że dzisiaj kolejny nasz dobry mecz i gratulacje dla zespołu, gratulacje dla kibiców, bo znowu fajna atmosfera i duże podziękowania. Mam nadzieję, że to nie siądzie i w kolejnych meczach też będą nas wspierać, bo te decydujące mecze tak naprawdę dopiero przed nami i te finały jeszcze 4, tak jak powtarzam, <clears throat> i wszystko jest możliwe. Będziemy walczyć do ostatniej kolejki tej rundy zasadniczej, żeby znaleźć się w ósemce. Dziękuję.